Świadectwem wiary. Pośród wielu nas tu zgromadzonych zebrały się tu, można powiedzieć, dwa środowiska społeczności naszych lokalnych: pszczelarze, ich przyjaciele oraz samorządowcy. Niektórzy z Was łączą obie funkcje. I w życiu nie ma przypadków. I Pan dzisiaj tak sprawił, że dzisiejsze słowo mówi właśnie o posłudze władzy. Przytacza nam historię związaną z Herodem. Ale jakże smutna to historia. Historia Heroda i Jana Chrzciciela pokazuje, jak w posłudze władzy można pobłądzić. Jak dramatycznie może się zakończyć powołanie do pełnienia funkcji w społeczeństwie. Przychodzi tutaj na myśl inna historia biblijna, historia Dawida, który przez swój grzech, grzech z Batszebą, wysyła na śmierć jej męża. I oto przychodzi do niego prorok Natan i opowiada mu historię pewnego biedaka, który miał ostatnią owieczkę. Pielęgnował tę owieczkę, była dla niego jak dziecko. I kiedy do bogacza w tej wiosce przyjechali goście, nie ruszył on swojego stada, żeby położyć owieczkę biesiadnikom na stół, ale poszedł do tego biedaka i zabrał mu tę jego jedyną, najcenniejszą owieczkę. Natan oczywiście mówił o Dawidzie. I Dawid wtedy wykrzyknął: przecież ten człowiek winien jest śmierci. A Natan mu mówi: to ty jesteś tym człowiekiem. Dwie różne postawy, Heroda i Dawida. Dawid się nawraca i pokutuje. Herod ścina głowę proroka. I kochani, dzisiaj każdy z was, drodzy samorządowcy, w świetle tego Słowa Bożego, wy, którzy jesteście powołani do władzy rządzenia, do służby społeczeństwu, stajecie dzisiaj w tym laskowskim kościele przed ogromną szansą zadania sobie pewnych pytań odnośnie sposobu waszego rządzenia. I trzeba zadać sobie dzisiaj to pytanie, czy nie żyję ponad stan? Czy nie zabieram ostatniej owieczki biedakowi? Czy wiernie realizuję swoje zobowiązania? Czy dobro człowieka jest na pierwszym miejscu? A może wygrywają zakulisowe interesy małych grup? Czy nie organizuję herodowych balów i przyjęć, gdzie omawia się Zniewolenie prawa. Czy prawo naturalne, Boże, jest dla każdego z was wytyczną nadrzędną w sprawowaniu posługi władzy? Czy nie postępuje wbrew własnemu sumieniu? To jest ogromna szansa dzisiaj, aby w świetle Ewangelii spojrzeć na te pytania, spojrzeć w głąb waszego serca, gdzie Bóg zakorzenił wasze powołanie do posługi. I wy, kochani pszczelarze, kiedy wchodzi się w świat pszczół, to serce jakby bije mocniej ku Stwórcy. Jak można było tak to wszystko zaplanować? Toż to niesamowity świat. Wczoraj byłem zdumiony, kiedy zacząłem czytać, jak to wszystko się tam odbywa, jaki tam jest porządek, jaka harmonia. Tam każdy wie, po co jest stworzony. Wy, drodzy ludzie pszczół, jak cudowny świat, w tym cudownym świecie przyszło wam egzystować. Jak piękne i szlachetne, owiane tajemnicą cudu istnienia jest obcowanie z tymi owadami. Ale kochani, jesteście powołani do tego, aby na wzór tych owadów być przykładem dla nas, dla środowisk lokalnych, w których żyjecie. Bo tak jak pośród pszczół spotykamy niesamowitą hierarchię istnienia i ład życia, tak i wy musicie sprostać wymaganiom świata pszczół. Dlatego bądźcie strażnikami waszych rodzin i waszych bliskich, ochraniając ich jak pszczoły ochraniają matki. Bądźcie budowniczymi dobra i pokoju w waszych lokalnych społecznościach, na wzór pszczół woszczarek, które budują klatki. Oczyszczajcie ze zła wasze środowiska, pielęgnujcie dobro, stawajcie na straży prawa naturalnego, wartości i tradycji ojców, na wzór pszczół robotnic. Kochani, jesteście powołani do tego, by codziennie, odwiedzając waszą pasiekę, przyglądając się tym stworzeniom, przypominać sobie o waszym powołaniu. O tym, by mając do czynienia ze szlachetnymi pszczołami, pszczoły mogły mieć do czynienia ze szlachetnymi ludźmi, jakim jesteście.
Patrząc na ten cudowny świat przyrody, powstańmy, kochani, dzisiaj z letargu grzechu, z ospałości, z bezsilności i beznadziei. Stańmy odważnie i zdeterminowani na straży naszego serca, na straży naszego sumienia. Najważniejsze jest właśnie, byśmy nasze serca uczynili pięknym ulem, gdzie będzie kwitło Boże życie, Boże życie sakramentu, Boża dobroć, Boża uczciwość i przekonanie o wielkości Stwórcy. Na koniec pragnę zadedykować Wam wszystkim piękny wiersz Bolesława Leśmiana pod tytułem Pszczoły. Jednocześnie przyzywam nad Wami, nad Waszymi rodzinami, nad Waszą pracą opieki świętego Ambrożego. On jest patronem pszczelarzy, ale jak najbardziej samorządowców. On był przecież kaznodzieją dworskim. On wskazywał na prawdę. Modlimy się dzisiaj, by On towarzyszył Wam i Waszym rodzinom w codziennym życiu. Bolesław Leśmian, Pszczoły. W zakamarku podziemnym, w mieszkalnym pomroku, gdzie zmarły zamiast dachu ma nicość nad głową, w pewną noc wiekuistą, a dla nas lipcową, coś zabrzękło. Śmierć słyszy i przynagla krok. A to pszczoły, zmyliwszy istnienia ścieżynę, zboczyły do tych pustek, jak do złego ula. Rój się iskrzy tak obco, tak brzęcząco hula, że strach w mroku tę jurną ujrzeć pozłocinie. A zmarli w zachwyceniu źrenicę rozwiewną, przesłaniając odblasku skruszałych rąk wiórem, tłoczą się cień do cienia i wołają chórem: to pszczoły. Pamiętacie? To pszczoły, na pewno. Przytłumione snem bóle na nowo ich trawią, wdzięczni drobnym owadom za zbudzoną ranę. Z wszystkich sił swej nicości patrzą w skry zbłąkane, co wzdłuż śmierci i poprzek żywcem się złotawi. Znali niegdyś te cudła złotego pomiotu, a dzisiaj, zaniedbani swych mgieł niedobrzysku, podziwiają skrzydlatą szaradę rozbłysku i chyżą łamigłówkę brzęczącego lotu.
Ale drogę powrotną zwęszywszy w odmęcie, pszczoły lśnią gromadą już co chwila rzadszą. Już w świat się przedostając, gasną na zakręcie. Już ich nie ma, a oni wciąż patrzą i patrzą. Amen.